Która z poniższych strategii wyeliminuje jedną zmienną z następującego układu równań? Dobrze, i tu mamy układ równań liniowych na dwie niewiadome. I tu mamy różne strategie opisane i mamy zaznaczyć wszystkie te strategie, które rzeczywiście prowadzą do wyeliminowania jednej ze zmiennych z tego równania. No i teraz zachęcam, aby przerwać może oglądanie tego filmu i samodzielnie spróbować rozwiązać to zadanie. No dobrze, więc może po kolei zobaczmy. Wykonajmy te polecenia tutaj i zobaczmy, czy to nas doprowadzi do eliminacji jednej z niewiadomych. Czyli pomnóż górne równanie przez 3. No dobrze, czyli tutaj mamy, mnożymy to równanie przez 3, czyli będziemy mieli tak 6x, 3 razy 8 to jest 24, czyli plus 24y i 3 razy minus 3 to jest minus 9. Czyli górne pomnożyliśmy przez 3, pomnóż dolne przez 4, tak? Czyli 4 razy 3 to jest 12x, 4 razy 6y to jest 24y i 4 razy minus 4 to jest minus 16. No dobrze, czyli mamy te y, mamy te równanie, a następnie odejmij dolne równanie od drugiego. No dobrze, więc jak odejmiemy dolne od drugiego, to co dostaniemy? Tak, 6x minus 12x, czyli będzie minus 6x. Aha, i tu zobaczmy, 24y minus 24y, czyli y w ogóle zniknie, no i to będzie tam minus 9, minus 9 plus 16, prawda? Jak odejmujemy, to będzie i minus 9 plus 16. No dobrze, to nie musimy tego rozwiązywać, ale widzimy, że to postępowanie doprowadziło nas do eliminacji niewiadomej y, czyli ta odpowiedź jest poprawna. Teraz inna strategia. Pomnóż górne równanie przez minus 4, dolne przez 3 i potem dodaj do siebie równania. No dobrze, czyli spróbujmy teraz górne przez minus 4, czyli 2 razy minus 4 to jest minus 8x, potem jest minus 4 razy 8 to jest minus 32y i to jest przez co mnożymy przez minus 4. Minus 4 razy minus 3 to jest 12, czyli tutaj będzie 12. A dolne mamy pomnożyć przez 3, tak? Czyli 3 razy 3 to jest 9x plus 3 razy 6 to jest 18y. No i tu już możemy sobie darować to, dlatego że widzimy, że, prawda, a następnie dodaj. No więc jak dodamy do siebie te równania, no to widać, że żadna z niewiadomych się nie zredukuje, prawda? Tu będzie minus 8x plus 9x, czyli zostanie nam 1x i tu minus 32 plus 18, więc y nam zostaną. Czyli to nie.
No i zobaczmy jeszcze strategię C. Pomnóż górne równanie, może tutaj napiszemy, pomnóż górne równanie przez 3, czyli będziemy mieli tak 6x przez 3, czyli plus 24y równe minus 9, czyli to jest to samo, co w pierwszym kroku, natomiast dolne przez minus 2, prawda? Tutaj dolne mnożyliśmy przez 4, a teraz dolne mnożymy przez minus 2, czyli 3x razy minus 2 to jest minus 6x plus 6, czyli minus 12y i to jest minus 2 razy, to będzie 8. I następnie dodaj do siebie równania. I teraz jak te równania dodajemy, no to widzimy, że znowu 6x minus 6x to xów nie będzie i tu nam zostanie 12y równa się tam minus 9 plus 8 minus 1. Czyli znowuż ta strategia doprowadziła nas do eliminacji niewiadomej x, czyli to jest też, ta odpowiedź też się nadaje. Więc widzimy tutaj, że mogą być różne strategie eliminacji, które doprowadzą nas do sukcesu, czyli zostaniemy z równaniem na jedną niewiadomą. Może zobaczmy jeszcze, prawda, czyli to było pierwsze i C, sprawdźmy sobie odpowiedź. I może jeszcze jedno, mamy tutaj jeszcze jeden przykład. No podobnie, mamy układ równań i mamy opisane trzy różne strategie. No i znowuż może zachęcam, żeby może przerwać oglądanie i spróbować samodzielnie to zadanie rozwiązać. No, już jeden przykład był, więc proponuję teraz, żeby ten zrobić samodzielnie. No dobrze, a jak ktoś, zobaczmy. Pierwsza strategia mówi odejmij dolne równanie od górnego. No to spróbujmy to wykonać, czyli odejmujemy dolne od górnego, prawda? To może być tak sugerować, że wtedy po prawej stronie zostaniemy 0, prawda? Więc to może coś nam ułatwić. Taka jest tutaj prawdopodobnie zachęta, żeby tego rodzaju operację wykonać, ale zobaczmy, co dostaniemy po lewej stronie. Czyli po prawej stronie będziemy mieli 0, to już wiemy. A co będzie po lewej stronie? Czyli 2x minus minus 3x, no to będzie 5x. I potem, prawda, odejmujemy dolne od górnego, czyli minus 2, 5, mamy minus 5y i odejmujemy 2, czyli minus 7y. No to widać, że to nas nie doprowadziło do eliminacji żadnej z niewiadomych. Mamy nadal dwie niewiadome, czyli to nas nie prowadzi do eliminacji. Pomnóż górne równanie przez 3, pomnóż dolne przez 2 i dodaj. Dobrze, spróbujmy teraz wykonać tę operację, czyli górne równanie mnożymy przez 3, czyli będziemy mieli tak 3 razy 2x, czyli 6x minus 15y, 3 razy 13 to jest 39. A dolne pomnóż przez 2, dolne pomnóż przez 2, czyli będzie minus 3 razy 2, czyli minus 6x, przez 2 mnożymy, czyli plus 4y równa się 26. A następnie dodaj. No więc widzimy, że jak dodamy do siebie te równania, to znowuż x nam się zredukują i dostaniemy minus 15, tam minus 11y równa się 39 plus 26 i znowuż widzimy, że wyeliminowaliśmy niewiadomą x, czyli ta strategia doprowadziła nas do sukcesu. I zobaczmy trzecią możliwość. Pomnóż górne równanie przez 2, pomnóż dolne przez 3 i dodaj do siebie. Tak? Czyli spróbujmy teraz wykonać tę strategię, czyli tak może tutaj, czyli tak, górne przez 2, czyli będzie 2 razy 2, czyli 4x minus 10y, górne przez 2 równa się 26, a pomnóż dolne przez 3. 3 razy minus 3 to jest minus 9x i 3 razy 2 to jest plus 6y i 3 razy 13 to jest 39. Górne przez 2, dolne przez 3 i dodaj. Górne przez 2, no to widać, że to nas nie doprowadzi. I teraz dodajemy, no to widzimy, że zarówno x będzie minus 5x, jak dodamy, minus 4y po lewej stronie, no i po prawej coś tam będzie. Znowuż 26 plus 39. Więc widzimy, że ta strategia nas nie doprowadziła do eliminacji. Czyli tutaj w tym tylko B. I znowuż możemy sobie sprawdzić. Tu mamy B. I jak zwykle zachęcam do samodzielnego rozwiązywania zadań na naszym portalu.